Ludzi trochę wypada.
Tu jest snajper.
Dobra, mam pomysł. Dzieci, nie róbcie tego w domu. Kurwa.
Tam biegnie.
Jadę sobie, jadę, tak żeby prosto kolesia rozjechać, po czym mój skuter zatrzymał się na jakimś kawałku.
Jezu, ja mam taki pojedynek snajperski z kolegą, z kolesiem. <laughs> Idzie nam chujowo obój.
O matko. Robert.
Jest!
Nie, to było jakieś.
Jezu, to był normalnie w rogu bram. A tu samochód jedzie jeszcze.